Cześć, witam Was serdecznie w moim filmiku. Tutaj Izabela. Pokażę Wam takie szybkie sposoby, bo właśnie jadę do babci i mamy zrobić im prezenty wielkanocne. Kupiłam w Pepco takie zajączki i kurki. <laughs> Tutaj Piotrek, mój synek jest dzisiaj. <laughs>
Mama, mój ta, ho,
Kochanie, zaraz. Kupiliśmy właśnie takie kurki i 4 takie kurki za 3 zł.
ata, moje,
I powiem Wam, że z tego zrobię, z tych czterech właśnie ozdób, zrobię.
ho,
Jeden już pokazywałam, jak zrobić fajnie. Kupuję kwiatka takie, właśnie kupiłam fajne kwiatuszki i wsadzę króliczka i już mam prezent dla babci, coś słodkiego. Drugim sposobem, co tam, Piotrunia?
mama, mój,
Można wykorzystać, tu mam taki bukiet bazi.
mama, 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 mama,
Wsadzacie takiego królika. Oczywiście, co tam, Piotrek? Ty też byś chciał, no to chodź. <laughs> Pokażemy razem.
ah, ah,
<laughs> I możecie po prostu wsadzić takiego króliczka.
ah,
Cicho, Piotrunia, albo taką kurkę, tylko nie, bo tutaj...
ale,
I macie taki bukiet. On jest naprawdę fajny, można go opakować jakimś celofanem, włożyć świąteczną karteczkę i wiecie, i życzę Wam, macie tanim kosztem
ah, mama, ah, ah, ooh, ah, ooh,
zrobione fajne ozdoby. A ja już Was żegnam, bo chyba się dzisiaj nie da nic kręcić. I dziękuję Wam za wsparcie.
ah,
Pozdrawiam serdecznie i sobie.